Cześć! Jak co poniedziałek przygotowałam dla Was porcję najciekawszych filmików prosto z internetu. Zaczynamy! Już po weekendzie pewnie wielu z Was pobalowało, pamiętajcie jednak, aby zawsze zachować ostrożność, a najlepiej nagrywać całą imprezę jako długie selfie. Tak zrobiła ta dziewczyna, co mogło ją uratować przed drugą imprezą. Widzieliście? Nie? To jeszcze raz. Tak, ile by nie mówić o modzie na selfiaki, ten selfiak mógł uratować jej wieczór. Choć pewnie kolega w czapce tego nie może powiedzieć. Nie ma filmu z tego, co działo się dalej, jednak jak mogła się czuć ta dziewczyna, gdyby wypiła drinka? Pewnie niewiele lepiej niż ten tatuś, który uczy swoją córkę, jak tankować samochód. Po takim drinku ja bym się bała wsiąść za kółko. Być może nauczył też córkę prowadzić auto. Pozostając w temacie imprez, miałeś kiedyś uczucie, że DJ gra kawałki właśnie dla ciebie? Jeśli zechcesz mu następnym razem podziękować za dobrą zabawę, to również zadbaj o swoje bezpieczeństwo. Tak, to była droga impreza. Oj, coś widzę, że dzisiejszy odcinek jest dość pouczający, szczególnie w kwestii bezpieczeństwa. Zatem czy jesteście na imprezie, czy na drzewie, pamiętajcie, aby się nie puszczać. Bezpieczeństwo i higiena pracy przede wszystkim. A skoro już mowa o BHP, przenieśmy się do kraju, w którym tego określenia nie zna nikt. Rosja. Bezpieczeństwo wypada zachować nie tylko w pracy, ale i w domu. W Rosji takie zachowanie jest jednak chyba na porządku dziennym. Nie trudno było znaleźć inne obrazki tego typu. A jeśli już mowa o bezpieczeństwie w Rosji, w sieci krąży gif pokazujący, jak Rosjanie nie zauważyli, że idzie przywódca ich kraju. A tu mamy reakcję. Jednak sytuacja była nieco inna. Ktoś puścił hymn w nieodpowiednim momencie, zanim Putin zdążył wejść na scenę. W każdym razie jedno i drugie nie mogło się dobrze skończyć. To drugie dla pana od dźwięku. Mówiąc już o dźwięku, przeglądając internet natknęłam się na bardzo ciekawą piosenkę w wykonaniu ciekawej osoby. Posłuchajcie sami. Ładnie, a kto był autorem tej piosenki? Sprawdźmy.
Mój kot może i nie śpiewa, ale może kiedyś zatańczy. Ale chociaż jak zrobię obiad, to nie gliczuje się jak ten pies. I jeszcze gary pozmywa. I na koniec standardowo żarcik. Kaczyński z Tuskiem mieli zderzenie czołowe. Kiedy opadł pył, masakra, samochodów właściwie nie ma. Z jednego wysiada Kaczyński, lekko potłuczony, z drugiego Tusk, zaledwie parę siniaków. Patrzą na siebie, na samochody, niedowierzanie. Kaczyński mówi do Tuska, to niemożliwe, że żyjemy. Tusk, no właściwie to musi być znak od Boga. Kaczyński, tak, to znak od Boga, żebyśmy się wreszcie pogodzili. Tusk, tak, koniec tej wojny między nami. Kaczyński wyciąga piersiówkę, napijmy się, żeby to uczcić. Tusk wziął butelkę, pociągnął parę łyków i oddał Kaczyńskiemu. Ten zakręcił i schował. Tusk, a ty? Kaczyński, a ja poczekam, aż przyjedzie policja. I na tym zakończymy dzisiejszy przegląd ciekawych filmików z sieci. Jeśli podobał Ci się materiał, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych. Obserwuj nas także na Instagramie i do usłyszenia już w środę.